Nie jest może idealnie, ale możemy zaczynać.
Super. Świetnie.
Zatem z tej strony Marek, zrzucaj, nie gadaj, a po drugiej stronie mam...
Sila z polskiego RPGowania i w sumie teraz też Onion i Oni, On i gry.
Powiedz mi, Sil, dlaczego się spotkaliśmy?
Ano, spotkaliśmy się, bo jakiś czas temu do mnie napisałeś w sprawie właśnie efektu mocy, który będzie wydany za pośrednictwem wydawnictwa Hengal, no i z mojej to właśnie przyczyny, z mojej winy. <laughs>
No, powiem szczerze, jestem zaciekawiony. Temat systemów science fiction ogólnie jest mi dosyć bliski. Lubię tego typu rozgrywkę. Czekałem na Void Dancer, który gdzieś tam chyba zaginął w kosmosie. Odleciał nie w tą stronę, co trzeba. Powiedz mi na sam początek, jak będzie z efektem mocy? Czy on wyjdzie?
Z Void Dancers to już jest trochę temat tabu nawet. <laughs> Cóż, jeżeli pamiętam, jak jarałem się Iron Space dwójka. Więc tak. Jeżeli chodzi o efekt mocy, to na pewno wyjdzie.
Mhm.
To już jest taka sprawa, że długo, długo on był w tej robocie, to nie wszystko było widoczne, tak? Ja tak naprawdę swoją pierwszą wersję jego ukończyłem gdzieś przed wakacjami i ja byłem pewien, że my go na wakacje wydamy pod koniec wakacji studenckich, no to gdzieś tam na wrzesień, nie?
Mhm.
Później sprzedaż przeszła w listopad, październik, by ostatecznie rozpocząć się dopiero teraz, 10 stycznia. Więc faktycznie są te opóźnienia jakby takie z perspektywy mojej bardziej widoczne niż z perspektywy widza z zewnątrz, mam wrażenie, ale jak najbardziej wyszły na dobre, bo pierwszy plan 30 stron i taka była informacja swego czasu podana. W tym momencie jest to 60, więc tak, zdecydowanie wyjdzie, tylko po prostu wyjdzie lepszy i to jest pewne.
Nie wiem, z mojej perspektywy, jako osoby, która nie wiedziała, kiedy zacząłeś pisać, na dobrą sprawę opóźnienia jeszcze nie ma.
No o to chodzi, nie? <laughs> Żeby nie było widać. <laughs>
Powiedz mi, co to jest w ogóle za system? Domyślam się, że science fiction, ale co my tam możemy robić, kim możemy zagrać i czym on odróżnia się od innych systemów?
Dobra, to po kolei. Co możemy robić? Możemy właściwie dowolną rzecz w kosmosie, która będzie nastawiona na akcję i jakby wielkie, epickie wydarzenia. To mam wrażenie nie jest system, to znaczy myślę, że horror też da się zagrać, jak najbardziej. Jest to system, w który ja sam osobiście prowadząc go bardzo często nastawiam graczy na to, że mogą łatwo umrzeć. To też nie jest tak znowu, że to jest taki czysty heroik. To jest trochę taki system dla glass canonów, nie? Czyli dla tych właśnie szklanych armat, czyli właśnie ten typ człowieka, bohatera raczej, który potrafi zrobić coś mega epickiego, ale tak naprawdę wystarczy odrobina pecha i jakby nierozważnych decyzji i faktycznie można zginąć. Chciałem, żeby to było czuć, bo taki mi się wydaje właśnie sci-fi, że jakby gra jest zawsze o wysoką stawkę i też to chciałem, żeby było widoczne w tym systemie. Jednocześnie możemy robić epickie rzeczy, no bo wiadomo, jakieś spluwy kosmiczne, jakieś supermoce, jakieś tego typu rzeczy, jakieś ogromne gwiazdy, to znaczy nie gwiazdy, tylko ogromne stacje kosmiczne, no od razu mi się z Gwiezdnymi Wojnami kojarzy, dlatego stąd ta gwiazda. A z drugiej strony tak naprawdę kończyny powinny latać na lewo i prawo, powinna śmierć zawsze gdzieś tam dyszeć na karku. Więc możemy robić jakieś rzeczy typu właśnie jak w Gwiezdnych Wojnach. Możemy robić takie rzeczy jak w Obcym, jak w Prometeuszu, jak na przykład w jakichś serialach typu, myślę, troszeczkę Star Trekowo też, chociaż troszeczkę mniej, bo jednak to chodzi głównie mi o to, żeby to było takie właśnie for fun mocno, na pewno nierealistycznie, to broń się panie Sigmarze, broń się panie Cthulhu, czy tam inni wszelcy przedwieczni, w co kto wierzy. <laughs> Więc to jest to pierwsze, co można w nim robić, więc takie nastawienie właśnie na taką akcję kosmiczną. Drugie, kim można być? Kim można być? Można być tutaj też jakby jest kilka mechanik, jest kilka rzeczy w podręczniku, które pozwolą się zainspirować, ale też podręcznik nie narzuca. Tutaj na przykład jest tylko przykładowa klasa, jak zrobić klasę. Jest wypisane kilka rzeczy, które należałoby, żeby właśnie były w wymyśleniu sobie klasy, ale tak naprawdę klas na przykład w podręczniku jako takich nie ma. Chodziło mi bardzo mocno o to, że kiedy ktoś wpadnie na odjechany pomysł, to żeby mu tego nie odbierać. I faktycznie na RPGowaniu z kulturą, które prowadziłem w Rzeszowie, gdzie już rozegrało się bardzo dużo sesji właśnie na efekcie mocy, mieliśmy postać choćby Transformersa, który był troszeczkę tam znerfiony do tego stopnia, że to był Transformers, który się zmieniał w drona, a nie w tam wielką ciężarówkę czy mecha. To w sumie Transformers to mechy, no to był takim małym mechem, nie tam gdzieś 2 metry, ale tak, był tym mechem, był tym Transformersem, zmieniał się w co tam chciał.
Ale był równie dobrze mały pluszak, pluszaty stworek, który robił tylko hik jako swój dźwięk i potrafił telepatycznie się przemieszczać, po prostu sobie fruwał jak taka mała pluszowa chmurka, a w środku pod tym puchem był gremlinem właściwie, więc możesz być kim chcesz. Dosłownie i mam wrażenie właśnie, być może niektórych to może wręcz przybić troszeczkę jakby gdzieś tam do gruntu, że o, mogę wszystko, co ja z tego wybiorę, ale jak się przeczyta troszeczkę tego podręcznika, to mam wrażenie, że inspiracji jest tam sporo. Choćby w tabelkach z supermocami, których jest naprawdę dużo i są opisane i tak naprawdę wystarczy sobie wybrać kategorię, rzucasz sobie kaszustką i masz tam różne supermoce z różnych kategorii, czy to żywiołów, czy to telepatyczne, mechaniczne. Tak naprawdę podręcznik jest w dużej mierze zajawką do tego, co oferuje mechanika. I tam było trzecie pytanie. Zaraz, co można robić, kim można być i tam było trzecie, co to było?
Wiesz co, zacząłeś o mechanice, to może przejdźmy do mechaniki po prostu, bo wspomniałeś, że mechanika nie ogranicza.
Okej.
A zatem, co to za mechanika?
Więc tak, to już o tym opowiadałem u nas na moim kanale właśnie, żeby też troszeczkę ludzi z tym zaznajomić. Mechanika opiera się o pomysł z kamieniami milowymi. I kamienie milowe są tutaj całym clue. W moim rozumieniu kamienie milowe to właśnie takie momenty w życiu, w tym przypadku postaci, które ją odmieniają, albo w ogóle są takimi osiągnięciami. Osiągnięciami, które sprawiają, że nasze zdolności wzrastają, że dowiedzieliśmy się czegoś więcej o świecie, o sobie samym. I w tym przypadku mamy coś takiego, że kamień milowy, na przykład przyjmując Luke'a Skywalkera, to było kiedy poszedł trenować u Jody, ale też kiedy rozwalił Gwiazdę Śmierci. Tylko teraz po kolei, właśnie mamy te dwa typy. I pierwszym byłby taki kamień milowy, który opiera się właśnie o jakieś wielkie, epickie osiągnięcie typu rozwalenie Gwiazdy Śmierci. A ten drugi to jeżeli spędzi dłuższy czas na trenowaniu, na jakby szukaniu wiedzy i tego typu rzeczy, to jest ten drugi bardziej czasochłonny, mniej na sesji, bardziej na czas między sesjami, że gracz deklaruje, że coś takiego robi. I to jest ten drugi sposób na zdobycie tego.
Mhm. A jakimi kośćmi rzucamy?
Rzucamy kostkami K12. Tak jak już mówiłem, uważam, że należy im się troszeczkę więcej miłości, plus mają fajny rozkład prawdopodobieństwa. Są wyraźne, ładnie się turlają i mam wrażenie, że są odrobinę mniej toporne od K6, przy czym jeszcze nie są taką kuleczką jak K20. Zresztą K20 też bardzo lubię, ale są moim zdaniem trochę nadużyte w systemach. Takie mam wrażenie, może przez te dedeki.
Więc tak, to są właśnie te K12. Mamy 6 różnych statystyk, atrybutów. I to właśnie te atrybuty pozwalają nam na odblokowywanie, to czy nie, przepraszam, to kamienie milowe pozwalają nam na odblokowywanie użytku atrybutów, tak. Ponieważ jeżeli powiedzmy stworzysz sobie postać właśnie tego, powiedzmy Jedi, już jak się opieramy o te Gwiezdne Wojny, to lećmy na tym, i masz kamień milowy, jestem jednością z mocą i jesteś w sytuacji, w której chcesz pomedytować na jakiś czas, żeby po prostu czy szybciej minął ci czas i żebyś się skupił, żebyś później mógł lepiej działać, na przykład odpocząć właśnie w taki sposób z tą mocą, to rzucasz sobie na przykład na tą medytację, czy ci wyjdzie jakaś tak naprawdę fest dobrze, czy po prostu będzie to zwykły sen. I w tym momencie masz ten kamień milowy, więc jest on związany z daną rzeczą, więc mówisz to mistrzowi gry, hej, mam taki i taki kamień milowy, on się wiąże z tym, co chcę zrobić, więc należy mi się łatwiejszy test i nie robisz testu podstawowego, tylko robisz test nowicjusza już. I w tym momencie doliczasz do tego właśnie atrybut. W tym przypadku takiej medytacji mam wrażenie, że to byłby atrybut jaźń. I powiedzmy, ile tam masz tego atrybutu, na przykład 3. Do tego właśnie rzucasz K12, po prostu do tego doliczasz tą trójkę i od 10 w górę masz sukces. To jest sama podstawa.
Powiedz mi, bo tam mówię właśnie o Gwiezdnych Wojnach, o innych przykładach, gdybyśmy właśnie chcieli filmami, jaki film można zagrać na tym systemie? Domyślam się, że właściwie większość to dzieje się w kosmosie, ale powiedziałem, że znowu rozgrywki typu Star Trek, no niezbyt.
W sensie Star Trek mi się trochę nie kojarzy, ale to też kwestia tego, że ja ze Star Trekiem jakby nie miałem nigdy za bardzo po drodze. Tam oglądałem kilka odcinków, stąd ciężko mi jednoznacznie powiedzieć, żeby było to dopasowane. A z tego, co widziałem, Star Trek bardziej się nastawia na interakcję między osobami, na dyskusje, dysputy. Często mam wrażenie mniej akcji, a więcej dyskutowania o tym, czy wolno się pokazać na planecie, bo możemy naruszyć coś tam, coś tam, takie pseudonaukowe pitu-pitu. A ja jednak tworzyłem Efekt Mocy z myślą bardziej o, może też troszeczkę pseudonaukowym pitu-pitu, ale zdecydowanie to jest mniej ważne niż właśnie epickie akcje, jakieś tam wielkie osiągnięcia, coś wielkiego. Co do filmów, opowiedzenie jakimi filmami, aż sobie tutaj zerknę, bo tak, mam w podręczniku będzie napisane kilka inspiracji dla mistrzów gry, właśnie filmowych.
W oparciu o to, co pisząc. I jako inspirację mogę na przykład podrzucić Planetę Małp. Właściwie mógłbym stwierdzić, że dowolną. Zarówno ta bodajże od Tima Burtona, jak i ta oryginalna, jak i ta najnowsza. Bo wszystkie trzy wersje mi się bardzo podobały, więc myślę, że to jest coś takiego, bo tam też mamy trochę tych relacji, a jednocześnie też dużo akcji, ucieczek, pogoni. Właśnie ten obcy, mam wrażenie, żeby się nadawał, o ile dobrze wybrać sobie odpowiednie hapeki, bo tutaj mamy statusy jako poziomy zdrowia i możemy sobie je wybrać. Też w dodatku przedsprzedażowym będą statusy właśnie do horroru. A jakby stworzyć te statusy to naprawdę nie jest problem. Po prostu określamy sobie ich ilość według tego, jak trudno chcemy, żeby było. Jeżeli będzie 4 statusy, to wiadomo, że długo gracze nie pożyją, jeżeli coś się stanie. Ale jeżeli damy im 8 statusów już, no to już będzie to takie, że będą troszeczkę jak gąbki na obrażenia. Więc tak naprawdę można dużo różnych rzeczy. Jako inspirację mogę też podrzucić, że na przykład inspirowałem się Strażnikami Galaktyki albo filmem Jestem Matką, który z kolei jest zdecydowanie spokojniejszy i bardziej psychologiczny, ale to mówię. Wydaje mi się, że to kwestia dopasowania statusów i dobrego mistrza gry.
No właśnie, powiem Ci szczerze, jak przeczytałem pierwszy raz gdzieś tam zajawki, zacząłem się zagłębiać, to właśnie pierwsze co, to właśnie Strażnicy Galaktyki, Marvel w kosmosie.
Tutaj tak dobre skojarzenie, zdecydowanie. Moim zdaniem dobre skojarzenie, bo mówię, jedna z inspiracji zdecydowanie. Jest nawet pośród specjalnych przedmiotów rękawica wykuta w kosmicznej kuźni. Zupełnie wcale nie jest nawiązaniem, nie, nie, wcale. Także są przedmioty inspirowane popkulturą, tak. To mogę dodać, że właśnie duża doza humoru jest w tym podręczniku. Ja ogólnie jestem osobą lubiącą żartować i chciałem, żeby ten podręcznik miał trochę do siebie dystans. Stąd pojawia się tutaj masa śmiesznych nawiązań. Mam wrażenie, może suchary, może śmieszne, nie wiem. Mam nadzieję, że ktokolwiek się uśmiechnie chociaż pod nosem, bo jest tych nawiązań sporo, choćby nawet i do seriali typu Doctor Who, ale i też do filmów właśnie takich jak u Marvela.
Powiedz mi, przechodząc już mniej więcej od tego, gdzieś tam wiemy, o czym to jest, co można zagrać, powiedz mi, gdzie można kupić, za ile i kiedy powinno się pojawić i jak dalej widzisz życie tego systemu?
Więc tak. Kupić można już teraz na stronie w sklepie Hengala. W przedsprzedaży się znajduje aktualnie. Na razie jest to cena 35 zł, no 34,90, ale no już będę zaokrąglał do 35.
Powiem szczerze, jak zobaczyłem cenę, jak dla mnie bardzo duży plus.
Więc wydaje mi
Za taką cenę ciężko cokolwiek innego znaleźć.
No nie będę tutaj kłamał. Powiem szczerze, fajny wywiad, myślę, że mogę to też powiedzieć, zawsze to będzie jakaś ciekawostka, o której nigdy wcześniej nie mówiłem, ale ja po prostu, kiedy dostałem opcję właśnie wycenienia swojej pracy, stwierdziłem, że nie idę na zysk kompletnie, więc tak, podręcznik jest po prostu tak tanio, jak tylko mogłem i no nie będę ukrywał, że właśnie chodziło mi też o tą przystępność. Jakby też nie jakoś mega spadek jakościowy, bo się zastanawiałem trochę też nad twardą oprawką, ale to jest bardzo cienkie mimo wszystko. Chociaż chyba grubsze od Ocheta wychodzi, jak tak w sumie sobie w głowie podliczę. Bo tam Ochet miał chyba 40 stron, a to będzie miał aktualnie 60 plus stron, więc tak jak mówiłem, na początku miał być 30, teraz jest 60. Więc tak, zdecydowanie cenowo chciałem, żeby to było jak najniżej. Bo sam pamiętam, jak kupowałem podręczniki po 2-3 dychy, szukałem takich najtańszych w internecie. <laughs> Więc to zdecydowanie. Wyjdzie to już, myślę, będą przesyłki już gdzieś marzec, kwiecień, chyba gdzieś wtedy już powinno trafić. Więc tak, zdecydowanie wszystko tam u Hengala jest. Co tam pytałeś drugie, bo znowu mi wypadło, tak rozgaduję się, a zapominam właśnie.
No i jak tam dalej z tym, ten system będzie żył? Jakie masz plany po prostu z nim związane?
Aha, jak będzie dalej? Oj, plany. Na razie to mam plan, żeby to wyszło i żeby się nie okazało totalną klapą, bo mam też, tak jak widzę różne oceny, chociaż myślę, że za wcześnie na oceny, to widzę różne zdania na temat, na podstawie już tego, co ukazałem. W systemie widzę bardzo, bardzo skrajną. No jest to dla mnie lekko przerażające, bo jestem w tym wszystkim świeży i ja o tym doskonale wiem. Ja wiem, że ten system nie będzie, jak będzie, nie mówię dobry, żeby był po prostu okej, żeby był taki do zagrania. Bo ja się świetnie bawiłem go tworząc i dobrze mi się na nim prowadzi. Był stworzony właśnie chodziło o to, żeby tym, czego ja nie widziałem na polskim rynku, jeżeli chodzi o RPG, czyli narracyjną mechaniką pod sci-fi. To był ogólny zamysł. Z tego się tak naprawdę narodził, bo tego mi brakowało. I dalsze życie dla niego. Jeżeli by to wyszło w miarę i było zapotrzebowanie, że tak powiem, ludzie by chcieli faktycznie. Już rozpocząłem pierwsze szkice, że tak powiem, do dodatku. Dodatku związanego z retro sci-fi, opartym o retro zarówno growe, jak i kinowe. I więc będzie to takie retro typu filmy z lat 50., ale też myślę, żeby się oprzeć trochę w tym dodatku o gry z lat 80., 90., takie staromodne gry komputerowe. Staromodne, no przesadzam, może nie aż tak staromodne, aczkolwiek to już będzie retro, więc zarówno akcje w stylu Demony w kosmosie Doom, jak i jak i po prostu jakieś trójnogi, wojny światów albo zielone ludziki z Marsa. Takie klisze dosyć, bo myślę, że to jest ciekawy kierunek, który byłby też dosyć dobrym materiałem do dorzucenia troszeczkę dawki tego mojego humoru. Lekko prześmiewczego, ale i fajnego. Takie mam wrażenie. I jeżeli chodzi o dalsze życie tego, to myślę, że to są takie dwa pierwsze cele, no nie? Żeby to po prostu wyszło, a później ten dodatek i kto wie, co będzie dalej.
Czyli mówisz, wszystko w rękach fanów.
Zdecydowanie, wszystko w rękach fanów. Cały czas staram się na to stawiać. Stawiać na to, żeby ludzie wiedzieli, że mają na to wpływ. Ktoś powiedział, chyba bodajże osóbka, która prowadzi RPGowy codziennik, którą z tego miejsca pozdrowię nawet serdecznie, o tym, że liczyła na relacje podobne do tych z Powered by the Apocalypse systemów. I ja w tym momencie wczoraj i dzisiaj to robiłem, bo stwierdziłem, że faktycznie coś podobnego fajnie by było wprowadzić. Zresztą Wojtek z Hengala, Wojtek Wąs mnie też do tego trochę namawiał i stwierdziłem, jasne, spoko, zrobi się. I zrobiłem to. Będą po prostu na podstawie emocji, będzie można sobie wybrać jakąś inspirację łączącą jedną postać z drugą i podejście do niej. To będzie tworzyło jakąś historię, jakiś backstory. Więc tak, zdecydowanie wszystko w rękach fanów, bo jeżeli cokolwiek napiszę pod jakimkolwiek z naszych filmów polskiego RPGowania o efekcie mocy, albo na fejsie napiszę cokolwiek, to ja to staram się w miarę brać pod uwagę. No jeżeli to nie będzie zarzut w stylu a, bo to jest słabe, bo po prostu, bo tak, bo wiadomo,
Takie komentarze wydaje mi się, że i tak będą.
to będzie na stówę, nie? Jakby ja się tym nie przejmuję. Staram się mimo wszystko nawet w czymś, co ktoś inny nazwałby hejtem, znaleźć nutkę, z czego to wynika, bo myślę, że wszystko mimo wszystko z czegoś wynika. Jeżeli to wynika z tego, że ktoś po prostu mnie nie lubi albo tego typu systemów, to będę starał się do tego podejść z dystansem. W momencie, w którym ktoś będzie faktycznie się znał na rzeczy, a bywają takie osoby, które faktycznie się znają, mają mieszane uczucia, to już biorę to zdecydowanie bardziej do serducha. I chociaż nie wszystko mogę zmienić, to staram się. Tylko problemem są, myślę, te komentarze, kiedy dotyczą czegoś absolutnie, ale absolutnie definiującego ten system, tak? Bo jest kilka rzeczy, których właśnie nie widziałem w innych. Takich jak właśnie ten system kamieni milowych w taki sposób, że właśnie opiera się czysto o to, że coś epickiego dokonuje bohater i to automatycznie się już wlicza, no nie jak aspekt w fejcie. Tylko że no właśnie trochę inaczej to jednak działa. Albo po prostu ten narratywizm ogólny. No nie wiem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek powiązanie i podobieństwa do systemów, które widzę jakieś podobieństwa w stosunku do efektu mocy, to myślę, że właśnie te, którymi się lekko inspirowałem, czyli oparte o Apocalypse World i oparte o Fate'a, ewentualnie trochę Fu, może to są te takie kierunki ewentualne powiązań.
Więc kto wie, kto wie, co z tego będzie, ale no, liczę na to, że fani się faktycznie wypowiedzą i będę mógł dzięki temu bardziej iść im na rękę.
Zapowiada się ciekawie. A powiedz mi, czy gdzieś można przesłuchać na przykład sesję z właśnie twojego systemu? Czy jest gdzieś udostępniona?
W planach, powiem szczerze, bo jestem troszeczkę teraz zawalony właśnie zarówno tym projektem, jak i studiami. Przez co jeszcze nie nagrałem. Nie nagrana jest jeszcze żadna sesja z Efektu Mocy. Na razie wszystkie były po prostu prowadzone na żywo. Więc no niestety jeszcze nie ma do odsłuchu, ale jest to w planach. Już pierwszy jakby nabór graczy robiłem na Onion i gry na serwerze Discordowym. I prawdopodobnie coś takiego pyknie i będzie na pewno do odsłuchania. W tym momencie nie ma. Aczkolwiek, jeżeli ktoś jest z okolic Warszawy lub planuje pojechać na zjawę, to mogę zapewnić, że będzie okazja zagrać lub nawet pogadać ze mną osobiście, bo będę na stoisku Hengala i to jest takie 99%. Jeżeli coś mnie nagle nie zaskoczy, meteor mi nie walnie w samochód albo we mnie, no to myślę, że raczej jest pewne, że będę i będzie okazja zagrać osobiście. A to jest, mam wrażenie, jednak mimo wszystko lepsze od odsłuchania sesji. Aczkolwiek i to jest w planach.
Tak, z pewnością. Zagranie osobiście, wypróbowanie systemu z pewnością będzie lepsze niż wysłuchanie, więc możemy zaprosić na zjawę. Z tego, co widziałem w prognozie pogody, żadne meteoryty na wschodzie mają nie padać.
<laughs>
Więc mam nadzieję, że dotrzesz i że na zjawie już pierwsi fani będą mogli zagrać właśnie w nowy system ciekawy i mocno otwarty. Z tego, co mówisz, rzeczywiście mocno nastawiony na narratyzm i opowieść jako taką i właśnie wspólne chyba tworzenie ją z mistrzem gry, z tego, co widzę właśnie po tych kamieniach milowych.
Oj, zdecydowanie. Tak, ma się wpływ na pewno na to jakby, na te kamienie milowe tutaj w ogóle jeszcze będę prawdopodobnie to ubogacał w ewentualnych dodatkach. Ale ogólnie no, te kamienie milowe są takie, że ma się na nie wpływ. Chociaż jednak ostateczne słowo zawsze ma mistrz gry, także to zaznaczam. Jeszcze zanim w ogóle to w podręczniku też pisałem, ale to od razu mówię, żeby nie było, że to jednak nie jest coś takiego jak Sunward czy AW.
<laughs> Rozumiem, czyli jednak mistrz gry w tym systemie jest jeszcze potrzebny.
Jest jeszcze potrzebny, tak. Jeszcze zostaje przy stole, kupujcie mu chrupki. Nie żebym sobie załatwił na przyszłość jedzenie. <laughs> Ale tak.
No to powiem Ci tak, bardzo dziękuję za rozmowę. Dużo się dowiedziałem, mam nadzieję, że słuchacze również. Wszystkie możliwe linki będą oczywiście pod spodem. No i czekać tylko marca, aż dojdą podręczniki i będzie można zagrać, spróbować, jak to jest być tym szopem, praczem w kosmosie.
<laughs> Cóż, ja też dziękuję bardzo i no liczę na to, że kogoś zainteresuje.
Tego jestem pewien. Trzymam kciuki i do usłyszenia, mam nadzieję, z okazji wydania dodatku.
Dzięki.